Garmin G tysiąc, czyli najpopularniejszy glass cockpit w lotnictwie. Dzień dobry, dzisiaj pierwszy odcinek nowej serii. A w ciągu najbliższych, myślę, że dwóch do trzech tygodni chciałbym przedstawić Wam Garmina G tysiąc i pokazać po pierwsze, jak z niego korzystać. To dla tych, którzy jeszcze nie mają doświadczenia z symulatorem i nie mają doświadczenia z tą awioniką, a, a chcieliby latać samolotami z glass cockpitem. A dla tych, którzy już mają doświadczenie z symulatorem, w tej serii chciałbym pokazać, a, wszystkie te funkcje Garmina G tysiąc, które mogą być nie do końca oczywiste albo mogą być Wam nieznane. Więc kolejno najpierw się zajmiemy, a, podstawową obsługą, wyborem częstotliwości, odczytywaniem parametrów lotu, a następnie przejdziemy do funkcji G P S-a, funkcji planowania lotu, wreszcie do podejść według przyrządów i zobaczymy, jak, ten, jak tę awionikę można wykorzystać, żeby latać małym samolotem General Aviation z jak największą świadomością sytuacji. A teraz już wprowadzenie do o, G tysiąc. E, dzisiaj podstawowe informacje o tym systemie. To, co, to na co w tej chwili patrzycie, to właśnie G tysiąc. A w Cessnie sto siedemdziesiąt dwa składa się z dwóch ekranów. Po lewej stronie Primary Flight Display, po prawej stronie Multifunction Display, a, który będzie nam pokazywał tutaj mapę, informacje o systemach samolotu, a, informacje dodatkowe. Primary Flight Display przede wszystkim będzie nam, jak sama nazwa wskazuje, pokazywał istotne z punktu widzenia prowadzenia sam, e, informacje istotne z punktu widzenia prowadzenia, e, samolotu. Więc tutaj znajdziecie prędkościomierz, wysokościomierz, e, i, e, kurs, sztuczny horyzont, e, tego typu wskaźniki. E, Primary Flight Display tak naprawdę zastępuje nam podstawowe przyrządy pilotażowe, które znaleźlibyśmy w samolocie z przyrządami analogowymi. Garmin G tysiąc w Microsoft Flight Simulatorze jest, e, dostępny w wersji N X I. O ile sam G tysiąc to jest technologia z dwa tysiące trzeciego roku, pierwsze samoloty seryjne, e, z tą awioniką pro-, wyprodukowano w dwa tysiące czwartym roku, to N X I to bardzo duża aktualizacja, e, z dwa tysiące siedemnastego roku. Dalej nie jest to absolutnie najnowsza awionika, ale jest to dalej jedna z najnowocześniejszych. Nie tak nowoczesna jak Garmin G trzy tysiące, już wykorzystujący ekrany dotykowe, e, do kontroli, e, d-, głównych ekranów. Tutaj dalej będziemy się posługiwali, e, pokrętłami i przyciskami, ale jest to awionika, która, e, w większości przypadków w takim samolocie jak Cessna sto siedemdziesiąt dwa, e, powinna w zupełności wystarczyć.
Oprócz tego, co widzimy, a w Cessnie sto siedemdziesiąt dwa mamy właśnie dwa ekrany oraz panel audio między nimi, Garmin G tysiąc bardzo często ma dodatkowy Primary Flight Display dla drugiego pilota. W Cessnie sto siedemdziesiąt dwa oczywiście nie ma miejsca na trzy ekrany, ale jeśli zajrzycie do Cessny dwieście osiem B, do Grand Caravan, to tam przed każdym z pilotów będzie Primary Flight Display, a na środku znajdziemy Multifunction, Multifunction Display. W niektórych samolotach, przy czym tu wydaje mi się, że w symulatorze już nie jesteśmy w stanie tego a, zobaczyć w pełnej symulacji, a, w niektórych samolotach występuje również duży Multifunction Display, po prostu ekran, który ma trochę większą przekątną montowany w środku. Oprócz tych urządzeń Garmin G tysiąc składa się z szeregu urządzeń, których nie widać, które są zabudowane wewnątrz panelu i które dostarczają danych do tych, do tych ekranów. Tutaj szczególnie trzeba zwrócić uwagę na Air Data Computer, który będzie przekazywał dane do prędkościomierza, wysokościomierza, wskaźnika prędkości pionowej, a także A H A R S, który będzie dostarczał dane naszemu sztucznemu horyzontowi i naszemu wskaźnikowi kierunku. Także jeśli myślicie o G tysiąc w porównaniu ze wskaźnikami analogowymi, to pamiętajcie, że to nie jest takie zupełnie proste przełożenie wskazań analogowych na odczyt cyfrowy. Tutaj następuje elektroniczna obróbka, filtrowanie i przynajmniej częściowo kontrolowanie jakości tych danych, które są nam dostarczane. To jest duża przewaga w porównaniu z przyrządami analogowymi, mechanicznymi, czy jak w przypadku sztucznego horyzontu czy wskaźnika kierunku prostymi urządzeniami żyroskopowymi. G tysiąc pozwala nam po pierwsze odczytać parametry pilotażowe, po drugie sterować radiem. Na obu panelach mamy powtórzone informacje o, o wybranych częstotliwościach radiowych. Po trzecie prowadzić nawigację. Po czwarte zaplanować lot i wywołać trasę, wyświetlić naszą zaplanowaną trasę na ekranie. Akurat w tej chwili żadna trasa nie jest zaplanowana, ale moglibyśmy, moglibyśmy jakieś lotnisko ustawić jako lotnisko docelowe i nawet nasz samolot w tamtą stronę skierować.
Nie omawiam na razie tych funkcji, z których skorzystałem, ale jak widzicie, nasz samolot powoli zaczyna skręcać. Zaczął skręcać, ponieważ ustawiłem tryb heading, a teraz ustawię też tryb nav i nasz samolot ustawi się na tej ścieżce, która mu wypadła z naszego direct. Co powinniście wiedzieć o tych ekranach? Po pierwsze, w G tysiąc standardowo używa się tych samych ekranów. To znaczy, jeśli mamy po lewej P F D, a po prawej M F D, to to będą technicznie te same ekrany, które jedynie programowo są ustawione jeden jako primary, drugi jako multifunction. Stąd też identyczne przyciski i przełączniki na obu. Stąd też niektóre informacje powtórzone, inne informacje będą się znajdowały tylko na jednym z nich. Jeśli samolot, którym latacie, na przykład Cessna dwieście osiem, ma innego autopilota poza tym wbudowanym, e, w ten panel, to będzie, przepraszam, jeśli ma inny panel autopilota oprócz tego wbudowane, wbudowanego, zintegrowanego, to mogą Wam zniknąć niektóre gałki i przełączniki, przede wszystkim ta kolumna od heading do altitude. I teraz co tutaj, mm, co tutaj mamy na naszym wskaźniku? Zaczniemy od ramki i skoro już zacząłem od autopilota, to zacznę od lewego dolnego rogu. Panel autopilota. Gałki do sterowania ustawioną wysokością lotu. Duża gałka tysiące, mała gałka setki. Przyciski wybierające tryby autopilota. Pokrętło heading, które ustawi nam kurs zadany autopilotowi. Dalej u góry sterowanie radiem nawigacyjnym, dwie gałki do sterowania częstotliwościami. Po prawej i mała gałka do sterowania głośnością, jeśli w panelu audio wybierzemy odsłuchiwanie którejś z częstotliwości nawigacyjnych. Po prawej stronie to samo, ale do radia, do radia komunikacyjnego i na obu tych panelach mamy ustawianie radia i komunikacyjnego, i nawigacyjnego numer jeden i dwa za pomocą gałki małej i przyciśnięcia jej przełączamy tę częstotliwość, którą chcielibyśmy w danym momencie regulować. Żeby przycisnąć taką gałkę w Microsoft Flight Simulatorze, należy ją nacisnąć i przytrzymać lewym przyciskiem myszy, a potem nacisnąć ponownie prawym.
Idąc dalej po obwodzie, poniżej gałki C O M mamy gałkę Course i Baro. Course, czyli ustawienie naszego H S I, będziemy regulować małą gałką, małą trójkątną gałką. Ustawienie wysokościomierza będziemy regulować dużą gałką. Poniżej zasięg. W tej chwili nie mam wyświetlonej mapy na, na Primary Flight Display, więc prze-, przeniosę się na chwilę na Multifunction Display. Gałka zasięgu. W lewo przybliżenie, w prawo a, oddalenie. Pamiętajcie, to jest zasięg, nie zoom. A w przypadku Garminów jest to moim zdaniem trochę przeciwintuicyjne, ale jak chwilę się pobawicie Garminami, a, to wam wejdzie w krew. Poniżej sterowanie F M S-em, czyli Flight Management, naszym Flight Management System, naszym systemem zarządzania lotu. Funkcja Direct, z której przed chwilą skorzystałem, menu do sterowania, a, do sterowania w tej chwili mapą, a, zakładka Flight Plan, zakładka procedur, kasowanie, a, danego okienka i Enter do potwierdzania. I poniżej mamy dwie gałki, którymi znowu mo-, możemy sterować tym menu, w którym akurat jesteśmy. I pamiętajcie o tym, że te gałki to będzie właśnie to, czym najczęściej będziecie sterować, e, jeśli będziecie chcieli komunikować się z systemem zarządzania lotu. I jeśli nie mamy otwartego żadnego menu, to gałki sterują trybem ekranu, główną stroną i podstronami, które tutaj są dostępne. I tak mamy dostępne strony mapy, waypoint, czyli punkty zwrotne, informacja o punktach, informacja o lotniskach, auxiliary, tutaj będą systemy, Active Flight Plan, nasz aktywny flight plan, w tej chwili nie mamy aktywnego poza tym directem, i nearest, czyli najbliższe, a w tym wypadku lotnisko. Mała gałka przestawia nas pomiędzy podstronami. I tak w stronie nearest mamy podstrony airports, intersections, N D Bs, czyli najbliższe N D B i wreszcie V O R, czyli najbliższe V O R. Podstawowa, no, podstawowa strona to oczywiście strona mapy i tutaj mamy również traffic i mamy weather radar, jeśli w samolocie jest, e, zamontowany.
Kontynuując wycieczkę po obwodzie, na samym dole dziesięć przycisków funkcyjnych, które będą sterowały tym, co akurat jest wypisane na etykietce nad nimi. Więc jeśli na przykład chcecie wyświetlić mapę na waszym Primary Flight Display, należy wejść, należy kliknąć przycisk Map, Layout i wybrać, gdzie tą mapę wyświetlimy. Mogę ją wyświetlić jako inset, czyli tą ramkę. Mogę ją też wyświetlić wewnątrz H S I. A to jest nowa opcja, która się właśnie pojawiła w N X I. Back. Pojawiają nam się tutaj też dodatkowe opcje, jakieś NEXRAD, Relative Terrain. Akurat nie mamy wokół siebie żadnego wysokiego terenu. Możemy też wyłączyć kolory. Generalnie wszystkim, wszystkimi opcjami tutaj na P F D będziemy sterować za pomocą tych przełączników. Tutaj będziemy sterowali również naszym H S I, naszym wskaźnikiem sytuacji poziomej, chcąc na przykład przełączyć źródło danych nawigacyjnych z G P S a na localizer albo V O R. Ja wrócę do G P S a. Analogicznie możemy tutaj wejść w tryb O B S albo z niego wyjść, po czym muszę oczywiście przywrócić tryb nawigacyjny. Przeskakuję po tych funkcjach dzisiaj, ponieważ każda z tych funkcji będzie omówiona w oddzielnym wideo specjalnie dla tej funkcji albo dla zbioru funkcji, które omówimy razem. Na zakończenie chciałem prosić Was o informację, co Was szczególnie interesuje w przypadku Garmina G tysiąc. Ja mam w tej chwili rozpisane dziesięć części tego poradnika, co powinno zająć nam mniej więcej trzy tygodnie. Zakładam, że równolegle z tym poradnikiem będę robił również poradniki dotyczące podejść według przyrządów, więc te poradniki będą nam się przeplatały w następnych dniach. Ale sam poradnik dotyczący G tysiąc jest przynajmniej częściowo zamówiony przez czterech widzów. To znaczy w tylu wiadomościach, które dostałem w ostatnich kilku miesiącach, ktoś mówił o tym, że dobrze byłoby zrobić jakieś, e, jakieś poradniki pokazujące, jak wykorzystywać nową, nowoczesną awionikę w samolotach General Aviation. Ja zawsze byłem znany bardziej z tego, że robiłem loty z klasyczną nawigacją i te loty się będą pojawiały. Wrócimy do radionawigacji, Prawdopodobnie za jakiś miesiąc. A w tej chwili buduję sobie skrypty tych poradników radionawigacyjnych, które będą odnowione na, na kanale. Ale to, co ja chciałbym opowiedzieć o G tysiąc, to to, jak ja widzę potrzeby używania tego systemu. Ale chciałbym wiedzieć, co wam sprawia kłopot, czego jesteście ciekawi, w jakich zastosowaniach chcielibyście zobaczyć tę awionikę. No jeśli takie wnioski i sugestie się pojawią, i jeśli coś pominąłem, a pewnie pominąłem, bo nie znam wszystkich potrzeb, które macie, to chętnie rozszerzę ten cykl o dodatkowe materiały. Także jeśli macie pytania, jeśli macie, e, jeśli coś was ciekawi, dajcie znać. A na razie zapraszam na jutrzejszy materiał. Jutro zrobimy, jutro zrobimy podstawowe e, wskazania pilotażowe. Jutro omówimy, jak nam się wyświetla prędkość, jak nam się wyświetla wysokość, e, sztuczny horyzont i nasze H S I. A pojutrze zapraszam na pierwsze wideo z cyklu podejścia według przyrządów i zrobimy sobie jedno podejście. Nie, przepraszam, pojutrze będzie jeszcze podejście z klasyczną, według przyrządów, ale z klasyczną nawigacją, a podejścia według przyrządów z G tysiąc pojaw-, pojawią się trochę później. Dziękuję za uwagę i zapraszam jutro. Cześć.